Nowy Targ po raz kolejny oddał hołd uczestnikom Powstania Warszawskiego. Na płycie rynku pierwszego sierpnia odbyła się widowiskowa inscenizacja walk powstańczych przygotowana przez lokalne grupy rekonstrukcyjne i harcerzy. Wydarzenie zorganizowano w osiemdziesiątą pierwszą rocznicę wybuchu największego zrywu zbrojnego w okupowanej Europie. O godzinie piętnastej rozpoczęła się inscenizacja zatytułowana Zdobycie posterunku policji granatowej na krakowskim Przedmieściu. W realistycznie odtworzonej scenie walki wzięli udział członkowie Podhalańskiej Grupy Rekonstrukcji Historycznych Błyskawica, Nadwiślańskiej Grupy Rekonstrukcji Historycznych z Powiśla Dąbrowskiego oraz harcerze i zuchy z Hufca Podhalańskiego imienia Kurierów Tatrzańskich. Wśród odgłosów wystrzałów dymu i komend uczestnicy przedstawili epizod z pierwszych dni powstania, przejęcie niemieckiego posterunku przez żołnierzy Armii Krajowej. O godzinie szesnastej scena zmieniła się w przestrzeń zadumy. Zuchy i harcerze zaprosili mieszkańców na spektakl słowno-muzyczny ku pamięci. W programie znalazły się wiersze i pieśni powstańcze. Następnie uroczystości przeniosły się pod Krzyż Katyński, gdzie parlamentarzyści, samorządowcy oraz członkowie lokalnych stowarzyszeń złożyli kwiaty.
Wspominamy prawie osiemnaście tysięcy żołnierzy Armii Krajowej, którzy polegli w czasie Powstania Warszawskiego. Wspominamy sto osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców Warszawy, cywilnych, którzy w czasie powstania polegli. Ale proszę Państwa, sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców Warszawy oddało życie w czasie drugiej wojny światowej. A Polaków, wszystkich, ponad jedenaście milionów. Dane G U S z trzydziestego dziewiątego roku to jest trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści pięć milionów trzysta tysięcy ludzi. Dane z czterdziestego szóstego roku to jest niecałe dwadzieścia cztery miliony. jedenaście milionów czterysta tysięcy Polaków się nie odnalazło. Za mniej więcej pięć i pół miliona odpowiadają Niemcy, za znaczną liczbę odpowiadają Rosjanie, Sowieci, ale przecież ilu Polaków wylądowało na obczyźnie, próbując sobie ułożyć życie z dala od ojczyzny, tęskniąc za krajem, w ucisku, w biedzie, w poniżeniu. To są skutki wojny dla narodu polskiego, który po drugiej wojnie stanął na granicy biologicznego przetrwania. Tak to powiedzmy. Ale proszę Państwa, mieszkańców Warszawy zginęło sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy. W obronie Warszawy w trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu to było dwadzieścia tysięcy ludzi, którzy zginęło. Około trzydziestu dwóch tysięcy zamordowano i rozstrzelano w egzekucjach ulicznych, w mordach przez okupantów. Ale proszę Państwa, rok czterdziesty drugi i czterdziesty trzeci, czyli tak zwane ostateczne rozwiązanie kwestii żydowskiej, jak to Niemcy pięknie nazwali, w cudzysłowie pięknie, to jest trzysta siedemdziesiąt tysięcy ludności Warszawy i okolic pochodzenia żydowskiego.
czterdzieści pięć tysięcy ludzi zesłano do obozów, których nie przeżyli, a pięćdziesiąt dwa tysiące ludzi wysłano na roboty przymusowe do Niemiec, gdzie też położyli życie. sześćset osiemdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców Warszawy i ci, o których mówiłam najpierw, żołnierze Armii Krajowej i ludność cywilna Warszawy, ginąca pod gruzami, ginąca w walkach na barykadach. I ci chłopaki z A K, o których śpiewamy w jednej z pieśni, my pewnie za chwilę będziemy to śpiewać, ale też bohaterskie łączniczki, młode dziewczyny kilkunastoletnie, które ginęły na barykadach, ginęły roznosząc pocztę, ginęły donosząc jedzenie, pomagając rannym. Bohaterska młodzież. To byli ludzie, z jednej strony oficerowie, którzy przeżyli rok dwudziesty i obronę Polski roku dwudziestego, a z drugiej strony pokolenie ich dzieci, które urodziło się w wolnej Polsce i było gotowe krew i życie za tą wolność, niepodległość i całość ojczyzny naszej oddać. Bohaterskie pokolenie, bohaterskie roczniki.
Dzisiaj w czasie inscenizacji na rynku tutaj w Nowym Targu jeden z młodych ludzi zapytał: proszę pana, co tutaj się odbywa? No właśnie, co tutaj się odbywa? To pytanie jest zadawane od wielu, wielu lat, wtedy, kiedy oddajemy hołd wszystkim tym, którzy oddali życie za naszą wolność. Bo to, co miało miejsce osiemdziesiąt lat temu, to przykład, w jaki sposób patriotyczne pokolenie młodych Polaków, którzy przecież mogli być na jakichś tam wakacjach, stwierdzili, że chwycą za broń i będą walczyć o wolną Polskę. To właśnie to się wydarzyło i te wydarzenia dzisiaj przypominamy. Bardzo krwawe. Pani poseł powiedziała o, tutaj o liczbach i pewnie trudno sobie nawet wyobrazić, ile nadziei, ile radości, miłości, ile dramatów się rozegrało przez to, że ktoś zginął, że zginęli członkowie rodziny, często całe rodziny, o których pamięć pewnie gdzieś tam przepadła wśród bliskich, ale naszą, naszym zadaniem jest to, aby przywracać ich pamięć, aby oni mieli swoją godność i to właśnie dzisiaj robimy. Dziękuję Państwu, że dzisiaj jesteście. I druga rzecz bardzo ważna przy okazji tego święta, ale ona też jest z jakiejś perspektywy historycznej dla Polaków bardzo ważna. Proszę Państwa, nikt z katów Warszawy, ci, którzy mordowali te sześćset tysięcy warszawiaków, nie poniósł kary.
Miejmy tego świadomość. Żaden z oficerów niemieckich, żaden z, z, z oddziałów specjalnych, niemieckich oddziałów specjalnych nigdy nie został osądzony, nawet nie postawiono im zarzutów. Przeciwnie, wielu z nich po wojnie sprawowało funkcje burmistrzów w samorządach, stawiano im pomniki, a niektórzy nawet byli członkami Sądu Najwyższego Niemiec. Miejmy to w pamięci i nie popełniajmy takich, takich błędów, abyśmy pozwolili sobie, abyśmy pozwolili, żeby zapomniano właśnie o ludziach, którzy oddali życie za Polskę, za naszą wolność i poświęcili również przyszłość następnych pokoleń, bo odbudowujemy Warszawę po dzień dzisiejszy.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój. Za każdy przez twój. Moi drodzy, i te właśnie dzieciaki spowodowały, gdzie kontaktowali się właśnie dzięki tym młodym harcerzom poprzez kanały, przechodzili z informacjami, rozkazami, aby mogli funkcjonować niektóre oddziały na froncie Powstania Warszawskiego. Wielkie wyrzeczenia podczas tego powstania nie tylko cywilów, ale również żołnierzy Armii Krajowej. Również tych żołnierzy, którzy na wschodnim brzegu Wisły patrzyli, jak Warszawa się wykrwawia. Alianci pomagają, próbują w jakiś sposób pomagać nam poprzez rzuty żywności, broni, leków, abyśmy mogli wytrzymać. Niektórzy mówią, że to są sześćdziesiąt trzy dni chwały. Tak. Chwały bohaterom i osobom tym wszystkim, którzy w tych latach, w tych dniach polegli za wolną i demokratyczną Polskę. Życzmy sobie, aby w przyszłości następne pokolenia nie uczestniczyły w takich wojnach. Róbmy wszystko, aby nasza Polska przede wszystkim była mocna, silna i mądra w swoich poczynaniach, w swojej historii. Aby patrzyła w przeszłość, myśląc o przyszłości. Dlatego oddajemy w dniu dzisiejszym chwałę wszystkim bohaterom Powstania Warszawskiego, wszystkim żołnierzom Armii Krajowej.
Stojąc tutaj, przychodzi mi na myśl jedna współczesna piosenka, która stanowi odpowiedź na pytanie, dlaczego Powstanie Warszawskie wybuchło? Czy ono było potrzebne? Ta piosenka mówi: wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem.
Myślę, że te słowa tej piosenki stanowią credo powstańców warszawskich i stanowią credo Polaków. My jako naród umiłowaliśmy wolność. Padło to już dzisiaj. Ale myślę, że jest to klucz do zrozumienia wybuchu Powstania Warszawskiego i wszystkich innych powstań. Zarówno tych, które upadły, i tych, które okazały się być sukcesem. Bo też trzeba pamiętać o tym, że i takie powstania mamy w naszej historii. Ale żeby zrozumieć, dlaczego Polacy buntują się przeciwko władzy okupanta, przeciwko władzy zaborcy, trzeba usłyszeć właśnie te słowa. Wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem.